Siemanko, witam Cię serdecznie w czwartym odcinku mojego podcastu i dzisiaj kontynuujemy taki jakby trochę cykl odcinków o Instagramie, który zupełnie chyba stworzy się przypadkiem, ale myślę, że jest ważny, wartościowy i potrzebny. Dzisiaj na tapet wjeżdża nam temat optymalizacji właśnie profilu na Instagramie. Pamiętaj jednak, że te wszystkie informacje, które dzisiaj Ci przekażę, tak naprawdę możesz wdrożyć również w innych profilach na swoich social mediach. Może to być Facebook, YouTube, TikTok i tak dalej. Oczywiście tam nie wszystkie informacje będą takie same jak na Instagramie, to znaczy nie wszystkie informacje będziesz musiała tam zawrzeć, no bo jednak każda z tych platform trochę się od siebie różni, natomiast większość tych rzeczy, o których dzisiaj powiem, tak naprawdę będziesz mogła i należy zastosować wszędzie. I czy to jest tak naprawdę temat ważny? Otóż ja uważam, że ważny. Jak zawsze w internecie są różne obozy i jest taki obóz, który mówi o tym, że właściwie to nie jest istotne, to jak wygląda Twój profil, jakie masz zdjęcie profilowe, jak przedstawiasz informacje o swojej marce i tak dalej, bo ważna jest tylko ta treść merytoryczna. Jeżeli będziesz dawać ten wartościowy content, no to wtedy wszyscy będą lgnęli do Ciebie jak do ula. Natomiast ja jestem w tym obozie, który uważa, że wszystkie nasze działania marketingowe, nasze działania biznesowe w internecie, czy to w social mediach, czy to na Twojej własnej stronie internetowej, czy jeszcze w wielu innych miejscach, to są tak naprawdę bardzo znaczące takie właśnie małe elementy. To jest wiele takich małych puzelków, które później po prostu realizują dla Ciebie całość, która ogólnie wpływa na plus dla Twojej marki osobistej. Jestem kreatywnym strategiem i generatorem pomysłów na zawołanie. Nazywam się Anka Maciejczyk, a to jest podcast Labirynt Biznesu Online dla kobiet, które chcą budować markę osobistą bez kręcenia się w kółko i robienia pustych przebiegów w internecie. Pokażę Ci prostą i skuteczną drogę, abyś mogła zacząć zarabiać na własnych produktach cyfrowych. Zapraszam Cię do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o tym, że cały ten Instagram należy trochę traktować jak taką witrynę sklepową. Co to oznacza? Zobacz, jeżeli wchodzisz do jakiegoś sklepu, to tak naprawdę pierwsze co widzisz, to nie jego wnętrze. Pierwsze co widzisz, to jest jego witryna i jeżeli ta witryna jest zachęcająca, jeżeli ta witryna jest estetyczna, jeżeli przemawia do Ciebie w jakiś sposób, to Ty wtedy bardziej jesteś chętna wejść do środka, wejść do środka tego sklepu i ewentualnie dokonać zakupu, mimo że na przykład teraz wcale nie jesteś w tym szale zakupowym i Ty nie miałaś w planie robić zakupów w tym sklepie, ale z ciekawości zobaczyłam coś fajnego na witrynie, więc wejdę, rozejrzę się i bardzo często jest tak, że później coś tam sobie kupujemy. Dlatego ja uważam, że właśnie Instagram powinniśmy, zac- powinniśmy zacząć traktować jak taką witrynę i dlatego uważam, że ta optymalizacja naszego profilu jest ważna.
I pierwszym punktem, który tutaj chcę omówić, jest zdjęcie profilowe, o którym prawdopodobnie może już słyszałaś i wiesz teoretycznie, jak to wykonać, natomiast ja tutaj chcę Ci powiedzieć, co ono powinno zawierać i dlaczego powinno wyglądać właśnie tak, a nie inaczej. Tak naprawdę to zdjęcie profilowe to jest taki pierwszy element, z którym my mamy styczność na Instagramie, bo Twoje zdjęcie profilowe pokazuje się wszędzie tak naprawdę. Jeżeli Ty coś zalajkujesz, jeżeli Ty zapisz, napiszesz jakiś komentarz u kogoś, jeżeli Ty będziesz pojawiała się na live'ach bądź w innych miejscach u innych twórców, to właśnie to, co my widzimy zawsze, to jest nazwa Twojego profilu oraz Twoje zdjęcie profilowe. Dobrze jest właśnie, żeby to zdjęcie profilowe robiło dobre pierwsze wrażenie. I teraz w jaki sposób to wrażenie zrobić? Najważniejsze jest, aby na zdjęciu profilowym była Twoja twarz, bo oczywiście ja tutaj cały czas będę mówić w kontekście budowania marki osobistej. Więc w kontekście budowania marki osobistej Twoim logo jest Twoja twarz. I właśnie tutaj chodzi o to, żebyś Ty pokazała swoją twarz na tym zdjęciu profilowym. Ja bardzo często widzę, że osoby mają na zdjęciach profilowych jakieś na przykład zdjęcia z wakacji, gdzie są w bardzo dalekiej odległości na tle jakiegoś super fantastycznego budynku, który akuratnie zwiedzali, odwiedzali właśnie w czasie tych swoich wakacji. No i tak naprawdę my nadal nie wiemy, kim ta osoba jest, bo my widzimy to z daleka i ciężko nam jest tą osobę rozpoznać. Więc to pierwsze wrażenie jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli na przykład zastosujesz w tle zdjęcia profilowego kolor swojej marki, to ono będzie bardziej wyróżniało się spośród innych i tutaj mam na myśli spośród innych na przykład w komentarzach na Instagramie. Jeżeli zostawiasz komentarze na Instagramie u innych twórców, co oczywiście polecam, to właśnie tam zdjęcie profilowe będzie się wybijało. I ja na przykład w swoim zdjęciu profilowym używam właśnie swojego koloru pomarańczowego, który jest mocny, po którym moi odbiorcy, moi klienci mnie rozpoznają i ono bardzo, bardzo mocno wybija się wśród właśnie tych wszystkich innych zdjęć profilowych, wśród komentarzy, które zostawiam na profilach różnych innych twórców. Dzięki temu Twoja rozpoznawalność będzie większa. Ludzie po prostu łatwiej zapamiętają to zdjęcie właśnie dzięki na przykład temu charakterystycznemu kolorowi Twojej marki. Świadczy to też o tym, że Ty tak naprawdę ten swój biznes i tych swoich odbiorców traktujesz poważnie, że Ty dbasz o to, żeby oni właśnie wiedzieli, kim Ty jesteś, że Ty się nie chowasz gdzieś tam za jakimiś dziwnymi zdjęciami, że Ty po prostu chcesz nawiązać tą relację i tą komunikację, a właśnie pokazanie tej swojej twarzy bardzo mocno ułatwi Ci zadanie. Więc to jest taki pierwszy element, na który warto zwrócić uwagę i o który warto zadbać. Możesz zdjęcie profilowe zrobić naprawdę w bardzo prosty sposób, bardzo profesjonalne, nie wykorzystując do tego żadnego fotografa. Nie potrzebujesz tego tak naprawdę, bo w dzisiejszych czasach telefony robią tak super zdjęcia, że wystarczy że cykniesz sobie fotę naprawdę swoim telefonem, zadbasz o to tło, które też można w bardzo prosty sposób zrobić, na przykład za pomocą Canvy albo innych gotowych narzędzi, które mamy dostępne zupełnie za darmo. Także zajmij się tym, jeśli jeszcze teraz nie masz dobrego zdjęcia profilowego. A tymczasem lecimy już do drugiego punktu. Drugim punktem jest biogram, czyli bio na Instagramie i to jest bardzo też istotny element, ponieważ Twoje bio na Instagramie to jest taka Twoja krótka wizytówka i tam w bardzo krótki sposób musisz opisać, kim Ty jesteś, dla kogo Ty jesteś, komu pomagasz, w czym pomagasz, tak, żeby osoba, która trafia na Twój profil, od razu wiedziała, czy jest tutaj coś dla niej. Pamiętaj oczywiście o tym, że bio na Instagramie nie ma za bardzo dużo znaków, tam jest bodajże z tego co pamiętam chyba nadal jest sto pięćdziesiąt, więc musisz w krótkich słowach bardzo prosto uderzyć w dokładne potrzeby Twojej grupy docelowej, Twojego odbiorcy i dokładnie wyjaśnić mu, kim Ty jesteś, czym Ty się zajmujesz, jak możesz mu pomóc. To jest taki trochę, można powiedzieć, elevator pitch na Instagramie, czyli w bardzo szybki sposób właśnie musisz się przedstawić i zachęcić jeszcze dodatkowo tę osobę do pozostania na Twoim profilu. W bio możemy też zamieścić link i tutaj warto to oczywiście zrobić. Są dwie szkoły tak naprawdę. Jedna mówi o tym, że warto stworzyć drzewko linków, czyli taką stronę, na której będą linki na przykład do naszych różnych ofert, do kontaktu, do różnych innych rzeczy. Natomiast ja jestem bardziej zwolenniczką tworzenia tutaj linku do konkretnej jednej oferty. Na przykład jeśli w tym momencie chcesz mieć klientów na konsultację, no to warto dać po prostu link właśnie do miejsca, gdzie ci klienci będą mogli się zapisać, gdzie ci klienci będą mogli dokonać zakupu i w ten sposób bardzo szybko i bardzo mocno ułatwisz im drogę do ciebie, bo ważne jest to, żeby też ułatwiać klientowi zakupy właśnie w Twoim sklepie czy w ogóle w Twoich kanałach sprzedażowych. Dlatego ja tutaj jestem właśnie, tak jak już wspomniałam, zwolenniczką jednego linku. Natomiast jeśli na przykład nie sprzedajesz teraz jakiejś konkretnej, nie zależy Ci tak bardzo na sprzedaży na przykład, albo właśnie, że teraz chcesz, chcesz sprzedawać konsultacje, albo że teraz chcesz akurat nie sprzedawać konkretny e-book, albo nie prowadzisz żadnej kampanii sprzedażowej, no to wtedy możesz zamieścić sobie drzewko linków. Takie drzewko linków można stworzyć na wiele sposobów. Można wykorzystać do tego gotowe takie generatory, gotowe strony, które również są za darmo. Możesz to zrobić też za pomocą własnej strony internetowej. Na to jest bardzo dużo różnych metod, także tutaj będziesz Ty decydowała o tym, w jaki sposób sobie to zrealizować. Mała przerwa. Jeżeli stoisz przed wyzwaniem optymalizacji swojego profilu na Instagramie i chcesz to zrobić bezboleśnie, szybko i skutecznie, zapraszam Cię do zakupu mojego e-booka Stwórz magnetyczny profil na Instagramie, w którym krok po kroku pokazuję instrukcję, jak zrobić te rzeczy, które tutaj sobie omawiamy w dzisiejszym odcinku podcastu, ale również znajdziesz tam dodatkowe materiały, takie jak planer siatki postów w Canvie czy gotowe układy siatki postów, aby faktycznie wygląd Twojego profilu przyciągał obserwujących jak magnes. E-booka możesz nabyć na stronie anka maciejczyk kropka p l łamane przez magnetyczny profil. Linki do e-booka znajdziesz oczywiście również w opisie tego odcinka. A teraz już lecimy do trzeciego punktu. Trzecim elementem, o który warto zadbać przy optymalizacji profilu na Instagramie, są wyróżnione relacje. I powiem szczerze, że ja tutaj bardzo często słyszę o tym, że w te wyróżnione relacje to nikt nie wchodzi, tam nikt nie zagląda, ale tak właściwie wszyscy wiedzą, co tam się znajduje, więc jak to się dzieje, nie wiem. <laughs> A tak naprawdę już na poważnie, to warto tutaj zadbać o te wyróżnione relacje, szczególnie jeżeli chodzi o takie informacje na temat na przykład Ciebie, czyli dzięki wyróżnionej relacji możesz dać się poznać swoim odbiorcom jeszcze lepiej, opisać, kim Ty jesteś, co tutaj robisz, dlaczego warto na przykład tutaj z Tobą zostać, dlaczego warto korzystać z Twoich usług i tym podobne rzeczy. Dzięki wyróżnionym relacjom tak naprawdę właśnie możemy zatrzymać ten content, który dawałyśmy do tej pory w, w storiesach, bo wyróżnione relacje to są wyróżnione po prostu stories. I czasem jest tak, że zupełnie nieplanowanie wyjdą nam bardzo wartościowe treści, które no, jeżeli są na stories, to po dwudziestu czterech godzinach znikają. I właśnie teraz dzięki tym wyróżnionym relacjach my możemy, relacjom, my możemy sprawić, że ten content nie ucieknie, że ten content zostanie na naszym profilu. To jest również dobre miejsce, w którym możemy pokazać swoją szerszą ofertę. Możemy na każdym z kafelków opowiedzieć o swojej usłudze, o swoim produkcie. Możemy również tam zamieszczać jakieś dodatkowe promocje ewentualnie dla osób, które wejdą właśnie w tą wyróżnioną relację, znajdą sobie tam takiego surprise'a w postaci, nie wiem, jakiegoś kodu rabatowego i tym podobne. Tutaj wykorzystanie tej opcji jest dowolne, wszystko zależy od tego, jaki Ty będziesz miała na to pomysł, jak to będzie wpisywało się oczywiście w Twoją strategię marketingową, strategię Twojej marki osobistej, w strategię również sprzedaży.
Twoich produktów czy usług. Warto tutaj też zamieścić oczywiście opinię Twoich klientów, no bo to jest taki jednak social proof, czyli to jest dowód na to, że Ty faktycznie jesteś w stanie pomóc, że Ty to realizujesz i że Ty pomagasz swoim klientom, że masz zadowolonych klientów, więc warto również wyróżnione relacje właśnie do tego wykorzystać. No warto to wykorzystywać po prostu też, no, pokazując swoje produkty, pokazując, jak one działają, pokazując, jak korzystają z tego Twoi klienci. To też warto zatrzymywać w wyróżnionych relacjach, jeżeli prowadzisz jakąś kampanię sprzedażową i wtedy jesteś w takim czasie, że dużo publikujesz różnych opinii, dużo publikujesz na temat swojego produktu, wyjaśniasz, jak on działa, jak można dokonać zakupu, dlaczego on tyle kosztuje, a nie na przykład mniej i tak dalej, no to warto te relacje zatrzymywać i właśnie, że tak powiem, upychać je w wyróżnionych relacjach. Warto te wyróżnione relacje oczywiście opisywać i dodawać tam właśnie okładki. Często widuję na profilach takie rzeczy, że są wyróżnione relacje i one są na przykład opisane wszystkie, po prostu mają podpisane wyróżnione, wyróżnione, wyróżnione i takich relacji jest na przykład trzydzieści i ja tak naprawdę wchodząc jako odbiorca na ten profil kompletnie nie wiem, co ja tam znajdę, więc jeżeli chciałabym znaleźć o tej osobie coś, jeżeli chciałabym znaleźć więcej na temat jakiegoś jej danego produktu, no to ja muszę przejść przez wszystkie relacje, żeby się do tego dopchać. A jak już wspomniałam chyba wcześniej, warto jest, żeby ułatwiać temu naszemu klientowi drogę dotarcia do naszych produktów, do szybkiego zakupu i do szybkich, jasnych, prostych informacji, których szuka nasz klient. Więc omówiłyśmy sobie tak pokrótce właśnie te wyróżnione relacje. Lecimy więc do następnego punktu i to będzie punkt ostatni, ale myślę, że to jest taki punkt, który najwięcej dyskusji zazwyczaj wywołuje wśród różnych twórców, ale również też osób, które nas obserwują na Instagramie. No i tym czwartym punktem jest feed na Instagramie. No i tutaj są oczywiście dwa obozy. Jedni twórcy twierdzą, że to jest bardzo istotny element, żeby zadbać o ten feed, żeby on wyglądał dobrze, spójnie, przejrzyście. Natomiast jest również taki obóz osób, czy osób, osób, które tak naprawdę uczą w kontekście Instagrama, że jest to nieistotne, jak to wszystko wygląda, bo liczy się tylko wartość i treść merytoryczna, którą dajemy. Natomiast ja jestem w tym obozie numer jeden, czyli ja uważam, że ładny feed, spójny feed, zadbany, bardzo dobrze skomponowany jest naprawdę magnesem na Twoich obserwujących i mam też na to dowody, które znajdziesz w e-booku, o którym wcześniej już wspomniałam, w e-booku Stwórz magnetyczny profil na Instagramie, do którego link znajdziesz w opisie tego odcinka.
Wracając do tematu. Spójność wizualna Twojego feedu w moim osobistym odczuciu jest bardzo ważna. I tutaj, jeśli jeszcze tego nie wiesz, ja ze zawodu tak naprawdę od ponad osiemnastu lat jestem projektantką graficzną, a marketing i cała reszta u mnie pojawiła się po prostu później. Natomiast ja dostaję naprawdę wiadomości od swoich obserwujących, od ludzi, którzy zaczynają mnie obserwować na temat tego, że między innymi zdecydowali się na obserwowanie mojego profilu ze względu na to, w jaki sposób to wszystko wygląda, w jaki sposób wygląda mój feed, w jaki sposób jest zbudowany, że właśnie bardzo łatwo znaleźć tam jest po prostu informacje, których oni potrzebują, których oni szukają i nie muszą spędzać pierdyliona godzin, zanim dotrą do informacji, których szukają, bo ja mam dokładnie opisane wszystkie posty, mam bardzo czytelne i bardzo łatwe nagłówki, które od razu informują odbiorcę o tym, co się tam znajdzie. Więc właśnie już jeśli zahaczyłam o ten temat, no to ważnym elementem, jeśli chodzi o feed i posty na Twoim feedzie, no to jest czytelny nagłówek, prosty nagłówek, pisany prostą czcionką, żeby od razu na pierwszy rzut oka człowiek bez problemu przeczytał, co tam się znajduje i dzięki temu tak naprawdę, dzięki tym informacjom po prostu może zdecydować, czy to jest temat, który dla niego jest obecnie przydatny, czy ten temat go interesuje, czy nie i szukam sobie dalej. Więc to jest takie mocne przyciągnięcie uwagi i oka naszego odbiorcy. Oczywiście feed należy budować w kolorach naszej marki. Jeżeli Ty masz stworzone kolory, wizualną treść, wizualną stronę swojej marki, to naprawdę tutaj warto cały czas konsekwentnie tych kolorów używać. Feed możesz zbudować na przykład, na przykład w sposób taki jak ja mam, że mam taką po prostu szachownicę, moje posty po skosie się pojawiają i to sprawia taką bardzo, taki bardzo duży porządek na moim profilu. Dzięki temu tutaj, tak jak wspomniałam wcześniej, możesz znaleźć wartościowe dla siebie informacje bardzo łatwo i bardzo szybko. Oczywiście tych sposobów na budowanie właśnie feedu, układu tego feedu jest dużo, więc tutaj nie narzucam, pozostawiam dowolność. Oczywiście w jaki sposób to zrobić i różne takie propozycje układów również znajdziesz w e-booku, o którym już wcześniej wspomniałam. Twój content oczywiście na feedzie będzie różny. Mogą to być zdjęcia, mogą to być grafiki, mogą to być reelsy. I teraz ja często dostaję pytanie, no <clears throat> jak połączyć te posty graficzne, które są takie poukładane, które już są rozplanowane, połączyć ze zdjęciami. No i tutaj podpowiem Ci, że warto po prostu wykorzystać sobie jakiś filtr do zdjęć, który jest w różnych darmowych aplikacjach dostępny i po prostu zawsze nakładać ten filtr i dzięki temu również zachowa się ta spójność.
Tutaj jeszcze chciałabym Ci zwrócić uwagę na to, że warto mieć szablony do tworzenia właśnie postów na Instagramie i dzięki temu też będzie Ci łatwiej utrzymać tą spójność i będzie Ci dzięki temu też dużo szybciej działać tak naprawdę. I tutaj bardzo często pojawia się takie pytanie od moich klientek na konsultacjach czy od moich kursantek, no czy tak naprawdę, jeżeli ja tutaj będę tak o to dbać i te posty będą takie ciągle według jednego szablonu, czy to się nie znudzi naszym odbiorcom? Otóż nie, nie znudzi się naszym odbiorcom, dlatego że nasi odbiorcy nie widzą każdego naszego posta, którego my publikujemy. Instagram działa w ten sposób, więc tutaj nie do końca też mamy na to same wpływ, natomiast nie, <laughs> nie znudzi się. I ja tutaj mam taki żarcik, że jeżeli tobie się znudzi, bo tak naprawdę to my widzimy każdy swój post i to my najczęściej patrzymy na swój profil na Instagramie i na swój feed, więc jeżeli ci się nudzi, to po prostu sobie kup kostkę Rubika i zacznij ją układać. Podsumowując dzisiejszy odcinek, powiedziałyśmy sobie o tym, jak optymalizować profil na Instagramie. Ja powiedziałam tutaj o czterech punktach. Oczywiście tych elementów i tych rzeczy jest więcej. Więcej tych wszystkich informacji możesz uzyskać i możesz sobie je ogarnąć w moim e-booku Stwórz magnetyczny profil na Instagramie. Tam właśnie opisuję między innymi, jak sobie stworzyć tą nazwę bio. Tam masz konkretne instrukcje, jak sobie samej stworzyć na przykład właśnie zdjęcie profilowe, żeby wyglądało profesjonalnie, bez wynajmowania studia fotograficznego i jeszcze w dodatku fotografa, więc polecam Ci zakupić tego e-booka i zacząć działać. Porozmawiałyśmy sobie oczywiście również o bio, które też jest ważne i które <laughs> bardzo często sprawia no, sporo problemu, jak to wszystko ładnie opisać i spójnie opisać i tak opisać, żeby odbiorca wiedział, o co chodzi. A trudnością w naszym bio jest to, że tam jest niewiele znaków na Instagramie, więc nie jest tam wielkie pole do popisu. Instagram niestety nam go tam tej przestrzeni jakiejś dużej nie dał. Kolejnym elementem, który sobie omówiłyśmy, były wyróżnione relacje, o które również warto zadbać i tutaj, jak wspomniałam wcześniej, są dwa obozy. Niektórzy twierdzą, że tam nikt nie zagląda, natomiast ja wiem, że jednak osoby tam zaglądają pod warunkiem, że te wyróżnione relacje przygotujesz w dobry sposób, w odpowiedni sposób, żeby zachęcić ludzi do zaglądania tam. No i punkt czwarty, który sobie omówiłyśmy, to jest ogólnie wygląd naszego Instagrama, jeśli chodzi o feed. I ja tutaj uważam, że to jest bardzo, bardzo ważne, bo to jest tak naprawdę gdzieś tam pierwszy punkt, który najbardziej będzie przyciągał oko Twojego odbiorcy, więc warto o to naprawdę zadbać, szczególnie jeśli jesteś na początku rozwijania swojego profilu na Instagramie, to to są takie bardzo cztery istotne elementy Twojego profilu, aby skutecznie przyciągać obserwujących na Twój profil i aby bardzo chcieli zostać z Tobą na dłużej.
W tym odcinku to wszystko. Dziękuję Ci za wysłuchanie. Aby nie przegapić następnego odcinka, to zapisz się teraz do mojego newslettera. Link znajdziesz w opisie. Wyślę Ci e-mail za każdym razem, gdy nowy odcinek będzie gotowy do odsłuchania. Będzie mi ogromnie miło, jeśli ocenisz ten odcinek, zostawisz lajka lub napiszesz w komentarzu, co było dla Ciebie najbardziej wartościowe. Słyszymy się za tydzień w środę o siódmej dwadzieścia siedem.